Już.
Witam widzowie, jestem zero Star trzydzieści dwa i ze mną jest współpracuje Kubek.
E.
No powiedz coś.
No, no.
Okej. No to dzisiaj gramy w Friday Night Funkin'. No to jesteśmy widzowie. To ja jestem. Lecimy. Wybierzemy nową.
Nie wiem, wiesz co chcesz.
Hard.
Nie wiem. Solo? Nie solo.
No.
No ty solo wziąłeś. Solo wziąłeś. Zresetuj może.
Co to za gówno? To będzie... No. Czekaj, ja wybiorę.
Spoko.
To. Donki, donki.
Mhm. Dobra, zaczynamy za dziesięć. Okej, okej, let's go. Let's go. Gramy do, do dwóch. Okej. I know how to do it, okej. A jednak nie.
To jest tam, to jest kubek.
Okay.
O Jezu.
Nie, mnie nie będzie lepiej, mówię ci.
O! Ja misuję. O, <laughs> moja kamera zasrana. Mm, mm, mm.
Błagam cię, co ja mam za ekran?
O ja pier... Dlaczego ja muszę...
Mogę w ogóle cokolwiek tutaj zrobić, proszę?
Proszę nie nazywajcie mnie nuby, bo, bo to gówno. O no. Left, right, left, right, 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 la, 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 la.
Błagam cię, opierdzielam.
A ja muszę spamować. Ty jesteś dobry.
A no to jest akurat, to jest kurde proste. I, i...
Jezu, przegoniłeś mnie.
Nie no, idzie tobie dobrze dosyć. Fuck. Okej. trzydzieści siedem kafli. Kurde. Nie, w ogóle mało strzałek.
Ej! O!
Panie. Panie. To czterdzieści kafli, no daj.
No, kolejne.
Ku... Na serio.
Ja tylko spamię. Demon gry.
sześćdziesiąt cztery. No come on, też mogę coś robić.
Ja tylko będę prosem. Ja cię! Trzymajcie mnie.
Jezu, milisekundy. Yes! Tysiąc, tysiąc, o kurde.
You won.
A to było, ej, to było mega bliskie. Dobra, może jeszcze jedną. Zmieści się w filmie. Nastawić kamerę trzeba tylko. Dobra. Come on. I'm ready. Okej, nie wiem, co wziąłeś.
O, mam Prime'a. Okej, dobrze mi idzie. Jo, bez misu.
Jest mi sami.
No dobra, teraz już zmisowałem.
Nie, nie lubię komputera.
Możemy się zamienić na następną turę. Kurna, setka! Point farming, bro. Okej. Okej. Dobra, zamienimy się teraz na tę turę. Masz telefon? A ja mam komputer. Dobra. Proszę. Oskar.
Jest jakiś tu jakiś sklep.
Ogólnie trzecia piosenka się już nie zmieści, nie zmieści, to pa.
Papa, był z wami zero trzydzieści dwa.
I kubek. Dobra, cześć.